Najgłębszej ciszy poranka, jeszcze zanim światło ośmieli się nazwać rzeczy po imieniu, istnieje stan duszy, który zna każdy z nas, choć boimy się do niego przyznać. To nie jest stan walki, bólu czy nawet smutku. To stan, który przychodzi po nich wszystkich. Stan całkowitego wyczerpania. To chwila, w której opada z rąk złamany miecz woli, a poszarpany sztandar nadziei leży w pyle. To moment, gdy nie masz już siły walczyć, nie masz siły prosić, nie masz siły płakać, nie masz siły nawet chcieć, aby było inaczej. Jest tylko ciężka, ołowiana rezygnacja. Leżysz na polu bitwy swojego życia, pokonany, i jedyne, na co cię stać, to oddychać. Płytko, z trudem. Jeśli jesteś dziś w tym miejscu, jeśli ten poranek wita cię właśnie taką pustką i takim zmęczeniem, to ten czas nie jest wezwaniem do kolejnej walki. To nie jest motywacyjna mowa, która każe ci wstać i spróbować jeszcze raz. To jest hopeful zaproszenie do czegoś znacznie głębszego. To zaproszenie, abyś przestał patrzeć na pole swojej własnej klęski i w tej samej ciszy, w tym samym poczuciu beznadziei odwrócił wzrok w stronę innego wzgórza, w stronę Kalwarii. Tam, w najciemniejszej godzinie świata, dokonała się największa z pozornych klęsk. Tam Bóg w ludzkim ciele zawisł w agonii. Tam umarła nadzieja apostołów, a miłość zdawała się być bezsilna wobec nienawiści. I właśnie tam, u stóp tej ostatecznej klęski, Hopeful, stoi ktoś, kto rozumie twoje wyczerpanie. Ktoś, kto zna ból do granic możliwości i wie, co to znaczy patrzeć na agonię bez możliwości uczynienia czegokolwiek. Stoi Maryja. Ona nie wygłasza mów. Nie podnosi zaciśniętej pięści do nieba w geście buntu. Nie próbuje walczyć z żołnierzami. Ona po prostu stoi. Stoi, gdy wszyscy inni uciekli. Stoi, gdy jej serce pęka z bólu, który jest jak ostry miecz. Stoi, gdy ciemność ogarnia ziemię i jej duszę. W jej postawie nie ma już walki. Jest tylko wierność, obecność, miłość, która jest tak silna, że potrafi trwać w epicentrum cierpienia, nie robiąc nic, tylko będąc.
Jeśli nie masz siły walczyć, to właśnie tej obecności potrzebujesz. Nie kogoś, kto cię popędzi do boju, ale kogoś, kto w milczeniu stanie obok ciebie na twojej własnej kalwarii i będzie trwał z tobą aż do końca. Ta modlitwa jest zaproszeniem, abyś pozwolił jej stanąć obok ciebie, abyś w swoim najgłębszym opuszczeniu i wyczerpaniu odkrył jej cichą, niezłomną, matczyną obecność. Tajemnica Maryi stojącej pod krzyżem, Stabat Mater, jest jednym z najgłębszych i najbardziej opiecznych objawień Bożej miłości. W świecie, który ceni siłę, działanie i sukces, postawa Maryi jest rewolucyjna. Uczy nas, że istnieje siła w bezsilności, działanie w trwaniu i opieczno w zwycięstwo w wierności pośród klęski. Kiedy nie mamy już siły walczyć, ona pokazuje nam inną drogę, drogę wytrwałej obecności. Jej pocieszenie, którego udziela nam pod krzyżem, jest zupełnie inne niż to, co oferuje świat. Świat pociesza nas, mówiąc: nie martw się, wszystko będzie dobrze, albo weź się w garść, musisz walczyć. To często puste słowa, które tylko potęgują nasze poczucie osamotnienia i porażki, bo czujemy, że nie jesteśmy w stanie sprostać tym oczekiwaniom. Maryja nie mówi nic. Jej obecność jest jej przesłaniem.
Stojąc przy nas w naszym cierpieniu, mówi bez słów: widzę Cię. Widzę Twoją agonię. Rozumiem Twój ból, bo przeżyłam największy ból, jaki można sobie wyobrazić. Nie zostawię Cię, jestem tutaj. Twoje cierpienie, choć straszne, ma sens, bo jest zjednoczone z cierpieniem mojego Syna. To jest pocieszenie, które nie umniejsza bólu, ale nadaje mu godność i wartość. Ona nie zabiera nam krzyża, ale staje pod nim razem z nami, pomagając nam go nieść swoją milczącą solidarnością. Jej największa siła objawiła się w jej największej bezsilności. Pomyślmy o tym. Matka Boga, Królowa Aniołów, była całkowicie bezradna wobec ludzkiej nieprawości. Nie mogła powstrzymać biczowania, nie mogła wyjąć gwoździ z rąk i nóg swojego syna, nie mogła podać mu nawet kropli wody. Jedyne, co mogła zrobić, to patrzeć,
koczać i współcierpieć. Jej jedynym działaniem było trwanie.
I właśnie to trwanie miłości, wbrew wszelkiej nadziei, wbrew logice rozpaczy, stało się aktem o nieskończonej wartości. To była jej ofiara, jej wkład w dzieło zbawienia. Uczy nas to fundamentalnej prawdy o życiu duchowym. Czasem najświętszą rzeczą, jaką możemy zrobić, gdy opadliśmy z sił, jest po prostu nie uciec. Nie uciec od naszego krzyża, od naszego bólu, od naszej słabości. Po prostu trwać. Trwać w wierze, nawet gdy nic nie czujemy. Trwać w nadziei, nawet gdy wszystko wydaje się stracone. Trwać w miłości, nawet gdy nasze serce jest puste. Bo właśnie wtedy jesteśmy najbliżej niej, najbliżej Kalwarii, a więc najbliżej serca tajemnicy zbawienia. Całe życie Maryi było przygotowaniem do tej godziny. Jej fiat,
Że tak, powiedziane w zwiastowaniu, nie było jednorazową zgodą na radosne macierzyństwo, było zgodą na cały Boży plan z jego światłami i cieniami. Mówiąc tak aniołowi, powiedziała tak również seriezno proroctwu Symeona. Mówiąc tak, zgodziła się na ucieczkę do Egiptu, na ciche lata w Nazarecie, na publiczną działalność Jezusa i wreszcie na Jego mękę. Jej postawa pod krzyżem, jej stabat jest ostatecznym, najbardziej heroicznym potwierdzeniem jej pierwszego fiat. Jest to wierność doprowadzona do granic możliwości. Ona pokazuje nam, że wiara to nie tylko radosne śpiewanie Magnificat na słonecznym wzgórzu, ale także sadnie stanie na mrocznym wzgórzu czaszki. To właśnie ta integralność, ta wierność w radości i w bólu czyni ją naszą najpewniejszą opoką. Kiedy my nie mamy siły, możemy oprzeć się o jej siłę.
Siłę jej niezłomnej wierności. Ona stała za nas wszystkich i teraz stoi przy nas, abyśmy my, czerpiąc z niej, potrafili stać przy naszych własnych krzyżach. Maryjo, Matko Bolesna, przychodzę dziś do Ciebie nie jako żołnierz, ale jako pokonany. Przychodzę z miejsca, gdzie skończyła się walka, a zaczęła rezygnacja. Nie mam siły, nie mam słów, mam tylko moje wyczerpane serce i cichą prośbę: stój przy mnie.
Kiedy upadam pod ciężarem mojego grzechu, po raz setny pokonany przez tę samą słabość i nie mam już siły prosić o przebaczenie, bo czuję się go niegodny, Maryjo, stój przy mnie. Stój przy mnie w moim błocie i wstydzie. Nie odwracaj ode mnie wzroku. Twoja cicha obecność niech będzie dla mnie nimym przypomnieniem, że miłosierdzie Twojego Syna jest większe niż mój upadek. Nie każ mi wstawać. Po prostu bądź ze mną na ziemi, aż odnajdę w sobie oddech, by wyszeptać żałuję. Kiedy ból fizyczny lub choroba odbierają mi resztki sił, gdy każda noc jest walką o sen, a każdy dzień walką o przetrwanie, gdy modlitwy o uzdrowienie zamierają na moich ustach, bo brakuje mi już nadziei, Maryjo, stój przy mnie. Stój cicho przy łóżku mojej niemocy, tak jak stałaś przy krzyżu agonii Twojego Syna. Nie musisz nic mówić. Połóż tylko swoją niewidzialną dłoń na moim spoconym czole. Trzymaj mnie za rękę, gdy fale cierpienia stają się nie do zniesienia. Twoja obecność niech będzie moim znieczuleniem, moim pokojem w samym sercu bólu. Kiedy wyczerpała mnie walka o miłość, o jedność w mojej rodzinie, w moim małżeństwie. Kiedy skończyły się wszystkie argumenty, prośby i łzy. Kiedy między mną a bliskimi jest tylko mur milczenia i wzajemnych zranień i nie mam już siły, by zrobić kolejny krok. Maryjo, stój przy mnie. Stój pośrodku naszej podzielonej rodziny, w tej bolesnej ciszy. Ty, która patrzyłaś, jak ludzie, których ukochał Twój Syn, zdradzali Go i ranili, rozumiesz ten ból. Bądź milczącą strażniczką nadziei na pojednanie, nawet jeśli ja już ją straciłem. Kiedy ciemność zwątpienia ogarnia mój umysł i nie mam już siły wierzyć, kiedy Bóg wydaje się być okrutny, nieobecny lub nierealny, kiedy modlitwa jest pustką, a dogmaty wiary stają się niezrozumiałymi formułami, kiedy czuję się oszukany przez obietnice Ewangelii, bo moje życie zdaje się im zaprzeczać, Maryjo, stój przy mnie.
Stój przy krzyżu mojej wiary. W tej duchowej nocy, gdy nie widzę nic, bądź moim niewidzialnym oparciem. Wierz we mnie, gdy ja sam już nie potrafię wierzyć. Módl się we mnie, gdy moje serce jest nieme. Trwaj w nadziei za mnie, aż znów zobaczę pierwszy promyk światła. Maryjo, Matko, która stałaś pod krzyżem, dziś moją jedyną modlitwą jest zaproszenie. Zapraszam Cię pod mój własny, mały krzyż. Krzyż mojego wyczerpania, mojej bezsilności, mojej rezygnacji. Nie proszę, byś go zabrała, nie proszę, byś dała mi siłę do walki. Proszę tylko o jedno, o Twoją obecność. Stój przy mnie, w milczeniu, w wierności, w miłości. A ja w mojej niemocy oprze się o Ciebie i to mi wystarczy. Twoja obecność będzie moją siłą.
Twoja wierność moją nadzieją, a Twoje współczujące serce moim jedynym schronieniem. Amen. Kończąc tę modlitwę, pozostańmy jeszcze przez chwilę w tej świętej przestrzeni pod krzyżem, w obecności Maryi. Pozwólmy, aby cisza, która tam panuje, nie była już ciszą rozpaczy, ale ciszą pełną jej obecności. Dar, który otrzymaliśmy w tej modlitwie, jest subtelny, ale niezwykle potężny. Nie jest to nagły przypływ sił do walki, ale głęboki, wewnętrzny pokój, który płynie ze świadomości, że nie jesteśmy sami w naszym najgorszym momencie. Siła, którą odzyskujemy, nie jest naszą własną siłą. To jej siła, siła jej wierności, która zaczyna przenikać naszą słabość. Możemy teraz stawić czoła temu, co przyniesie dzień, nie dlatego, że problem zniknął, ale dlatego, że zmieniła się nasza perspektywa. Nie jesteśmy już samotnym, pokonanym żołnierzem.
Że jesteśmy cierpiącym dzieckiem, przy którym czuwa jego matka. I to hopeful zmienia wszystko. Zachęcam Cię, abyś przez cały dzisiejszy dzień nosił w sercu ten obraz, obraz Maryi stojącej przy Tobie. Ilekroć poczujesz falę zmęczenia, zniechęcenia, bólu, ilekroć poczujesz, że nie masz już siłę, nie próbuj na siłę walczyć. Zamiast tego zamknij na sekundę oczy i powróć pod krzyż. Powiedz w sercu tylko jedno proste zdanie. Maryjo, stój przy mnie.
Oddaj jej swoją bezsilność. Oprzyj się o nią. Pozwól, aby jej cicha, wierna obecność była Twoją jedyną siłą. To jest hopeful droga do świętości dla tych, którzy nie mają już siły walczyć. Stała matka bolejąca u stóp krzyża, płacząca, gdy wisiał syn. Jej duszę, zbolałą, dręczoną i cierpiącą, przeszył miecz. O,
Jakże smutna i strapiona była ta błogosławiona matka jedynego Syna. Któryż człowiek nie płakałby, widząc Matkę Chrystusa w tak wielkim cierpieniu? Kto nie byłby zasmucony, patrząc na cierpiącą matkę i jej syna? Spraw, Matko, źródło miłości, abym czuł siłę bólu, abym płakał z Tobą. Amen.